Czy warto słuchać ludzi, którzy nie zrealizowali tego, co ty możesz zrealizować? Oczywiście, że nie, ponieważ większość ekspertów kanapowych będzie trzymało cię w tym miejscu, gdzie sami siedzą i nie będą chcieli, abyś osiągnął bądź osiągnęła więcej niż oni. I tak miałem większość swojego życia, że po co ci to, daj spokój, nie szukaj lepszego jutra, żyj w tym bagnie i zachęcaj ludzi też, żeby żyli w tym bagnie i truli się razem z tobą. Nie. Życie jest zbyt piękne, żeby je marnować dla ludzi takich, którzy nie zasługują sobie ani na twój czas, ani na twoją opinię, ani na odnoszenie się do kwestii, w których chcieliby na przykład ciebie obrazić. Pamiętaj, że jak wchodzisz na szczyt, to zawsze będą mówili za twoimi plecami, ponieważ tam są i tam pozostaną. Ale jak wejdziesz na ten szczyt, to większość ludzi nagle chce z tobą spędzać jakiś czas. Wcześniej byłeś zły, tak miałem w życiu często i gęsto. Dzisiaj kompletnie opinia ludzi mnie nie interesuje. Interesuje mnie to, jaką wartość daję ludziom. Przede wszystkim jak moja wiedza może polepszyć innym życie, żeby nie musieli popełniać tych błędów, które popełniałem ja. Więc życzę Tobie dzisiaj świadomości, jasności w realizowaniu celów tych, które sobie tak naprawdę zakładasz i podążaniu za ludźmi takimi, którzy już zrealizowali to, co Ty chcesz zrealizować. Miej wspaniały dzień, bo to jest Twój dzień. Pamiętaj, że jeżeli ja mogłem, to Ty również możesz. Ja jestem zwykły chłopak ze wsi, który próbował cały czas polepszyć swoje życie, podążając w kierunku mroku. W chwili, kiedy zobaczyłem jasność, wykorzystałem to i idę przed siebie w kierunku jasności. Czy żałuję czegoś w życiu? Nie powiem, że żałuję. Mógłbym wszystko inaczej w swoim życiu zrealizować, jak zrealizowałem, dlatego realizuję swoje życie już teraz inaczej. I nie patrzę na to, że trzeba wyrywać chwasty ze swojego ogrodu, patrząc na to, że tam ma być piękny sad, tylko je wyrywam i idę dalej. I tego również Tobie życzę. Nie przejmuj się opinią innych, tych fusów, które zawsze będą Tobie źle życzyć do momentu, aż osiągniesz sukces. Miej wspaniały dzień. Jeszcze raz Tobie tego życzę, bo na ten dzień zasługujesz. Cześć.